Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii, programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Jak wiecie, pracuję w firmie Abplanalp i każdy kojarzy firmę Abplanalp z Haasem, znaczy wie, że jest Haas. Ci, co znają mnie lepiej, nas lepiej, wiedzą, że jest jakaś tam Kitamura, Nakamura japońskie, może na przykład szwajcarski Tornos, może japońskie Mitsubishi z drążenia. A ci, co nas znają najlepiej, wiedzą też, że mamy w ofercie obrabiarki konwencjonalne. No i mój szanowny kolega Mariusz Michalak akurat robił taką instalację i szkolenie i serwis takiej tokareczki konwencjonalnej i pomyślałem, Mariusz, to ja może wpadnę do Ciebie, pokażę, że coś takiego mamy, powiesz 5 słów na temat tokarek konwencjonalnych, które, nie oszukujmy się, przydają się, jakby każda narzędziownia musi mieć tokarkę konwencjonalną, bo czasem ona jest lepsza do zrobienia niektórych rzeczy, a wiele firm po prostu potrzebuje dodatkowej konwencjonalnej, nawet do jakiejś bardzo niskoseryjnej produkcji albo do pojedynczych detali, bo czasem nie ma co angażować CNC tam, gdzie da się coś zrobić łatwiej na konwencjonalnych. Nie wspominając jeszcze o tym, że na przykład szlifowanie to właściwie głównie się robi dalej konwencjonalne. Jakby są szlifierki numeryczne, jasne, ale lwią część roboty robi się na konwencjonalach, nie? Chyba tak. Także zapraszam do oglądania. Firma, w której byłem, posiada już wiele obrabiarek numerycznych. Akurat fajnie, bo większość Haasów, tak się złożyło. Ale to jest tak, że nie zawsze frezarki numeryczne czy tokarki numeryczne są konieczne do danego działania. Czasem jest tak, że łatwiej jest coś zrobić na szybko na zwykłej tokarce konwencjonalnej, czy to jest jakieś zabielenie czoła, czy przetoczenie jakiejś pojedynczej powierzchni i angażowanie obrabiarek CNC, które w tej firmie pracują już naprawdę od bardzo dawna, bo ta VF6, jak widzicie, ona już swoje lata ma, tak przypuszczam, że 15, bliżej może 20 lat, patrząc na sterowanie. Czasem okazuje się, że angażowanie tych maszyn po prostu nie jest konieczne i da się ogarnąć robotę za pomocą maszyn, no cóż, dużo prostszych niż te. Więcej Wam na ten temat powie mój szanowny kolega Mariusz Michalak, który jest naszą osobą odpowiedzialną za całą grupę Ecometal i on o tych maszynach po prostu wie więcej, więc jemu teraz oddam głos.
Ecometal jest firmą handlową zajmującą się sprzedażą obrabiarek skrawających, w tym tokarek, frezarek i szlifierek do płaszczyzn oraz szlifierek do wałków. To są maszyny konwencjonalne, mają zastosowanie w każdym dziale utrzymania ruchu oraz narzędziowniach przy przygotowaniu produkcji pod maszyny CNC.
Fajnie się złożyło, bo okazało się, że ekipa z maszyn ogląda moje filmy, więc pozwoliliśmy sobie na pamiątkową fotkę zarówno w ekipie, że tak to ujmę, frezerskiej, jak i w ekipie, że tak to ujmę, tokarskiej. Także dzięki Wam śliczne panowie za miłe przyjęcie i za dobre słowa, które od Was dostałem.
Każda większa firma posiada narzędziownię, wykorzystuje tokarki uniwersalne Szlifierki, wiertarki. Nie chcę obciążać swojego parku maszyn CNC, dlatego kupuję maszynę konwencjonalną, która ma bardzo uniwersalne zastosowanie przy naprawach, przy dorobieniu jakichś części, nie zajmując czasu maszyn CNC. Tokarki, które są stosowane w narzędziowach utrzymania ruchu i na co dzień w zakładach produkcyjnych mających maszyny CNC, to są tokarki o długości około metra. Zakres długości tych tokarek uniwersalnych jest od metra nawet do 12 metrów, a średnica toczenia od 360 do 800, nawet 1200 mm. Przelotem wrzeciona 52 mm to jest taki minimalny przelot, a kończący się na 120 mm. Klient musi doprowadzić przyłącza elektryczne, pneumatyczne, przygotować obszar, w którym maszyna będzie pracowała, a my już się zajmujemy pozostałymi rzeczami, czyli po prostu serwisant jak przyjeżdża, ustawia taką maszynę, poziomuje, robi przeszkolenie, szkolenie, robi pomiary wstępne, toczymy wstępnie materiał, czy tam szlifujemy, czy frezujemy, wykonujemy próbne detale, które klient chciałby wykonywać na przyszłość. Sprawdzamy parametry maszyny, sprawdzamy wymiary detali. Jeżeli są zgodne z rysunkami technicznymi, które nam dostarcza klient, to następuje odbiór i zakończamy instalację. W zależności od rodzaju maszyny, tokarki, frezarki, szkolenie trwa około 6-7 godzin. Przy szlifierkach czasami zajmuje to około 2 dni, gdyż musimy przekazać dla klienta również technologię szlifowania, ponieważ klient czasami nie ma w ogóle doświadczenia podczas szlifowania i przekazujemy mu tą wiedzę, którą powinien posiadać, żeby zacząć szlifować w takich dokładnościach, jakich oczekuje od tej maszyny.
Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Wiem, konwencjonalne to nie do końca temat zgodny z CNC krok po kroku, czy z CNC krok po kroku, no bo to nie CNC, ale warto wiedzieć, że coś takiego jest i że tak naprawdę dobrego takiego facha, fachmena, dobrego tokarza, frezera czy szlifierza konwencjonalnego to kurde dzisiaj ze świecą szukać, bo moje pokolenie czy następne pokolenia to już nie chciały się i nie chcą się uczyć pracy na konwencjonalnych, a to dalej będzie potrzebne. Więc jeżeli znacie obsługę konwencjonalnych, jeżeli umiecie sobie na nich poradzić, szacun Wam za to, zazdroszczę. Patrzę tutaj na przykład stronę Adama Maszynotwora, czy innych youtuberów, którzy pracują na konwencjonalnych, bo proste przetoczenie wałka to jedno, ale zrobienie czegoś skomplikowanego, no to już wymaga trochę pracy. No i jeżeli chcecie zobaczyć trochę więcej ekometalu, trochę więcej maszyn konwencjonalnych na kanale, to dajcie znać, ja z chęcią się jeszcze kiedyś wybiorę, tylko muszę mieć powód, znaczy musicie napisać, że chcecie i Wam pokażę na przykład, nie wiem, Może szlifierkę którąś, albo może na przykład jak się nacina gwinty, albo coś ten deseń, a może nawet poproszę Mariusza, żeby mi wstawił do biura taką maszynę. Zobaczymy. Jeżeli materiał Wam się podoba, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.